O, już jesteście. Ja jestem Ernest, a dziś Wam pokażę pięć moich najlepszych węży. Jako że jest końcówka roku, to trzeba zrobić podsumowanie najładniejszych węży. W tym roku będę wybierał węże z całej mojej hodowli. W następnym roku będą tylko holdbacki, które zostają u mnie, więc piąteczka najładniejszych węży na mojej hodowli. Na starcie prosiłbym Cię o zostawienie łapeczki w górę, o napisanie taktycznego komentarza, hashtag ładny wąż. A teraz zaczynajmy z moją top. Kochanie, podaj mi chmurkę.
Jestem w tej topce?
Tak. Nie. Nie wiem. Mam prawo zachować milczenie. Jako że każdy kocha białe węże, to na miejscu piątym znajduje się malutka samiczka Butter Phantom albo Mojave od Pauliny Las z Lovely Reptiles. Ulubienica mojej narzeczonej. Nie wiem, co z nią jest nie tak, ale kocha białe węże. To jest tegoroczna samiczka, dosłownie paromiesięczna, więc za dwa latka, jak dobrze pójdzie, da nam piękne młode. Kto kocha białe węże? Tak, ty? To dobrze, to masz. Przyjrzyj jej się bliżej. Jakieś przebiteczki.
Nie myśl na jego.
Excuse me. Kolejnym wężem będzie też pyton królewski. I od tej samej osoby. Tylko że on jest rudy, tak samo jak ja, więc legalnie może podpierdalać inne osoby.
I już dzwonimy do prokuratury.
Oto ona, ruda menda, samiczka Mojave Enchi. Dwa proste geny, a wąż wygląda niesamowicie. Dorzucić jeszcze tu jakiegoś recesywa, klauna, czy może nawet piedzika. Sztuka już trochę podrośnięta, ale nadal ma swoje kolorki. Tak? Ruda menda jesteś? Kogo idziemy podjebać? Zobaczcie, jak mi pasuje do mojej brody. Dobra, wracaj do kieszeni. Spisz wszystkie telefony, porób zdjęcia i zaraz idziemy na komendę.
Chowaj mi się w spodnie! Nie, nie wychodzi przed ekran, by straszyć ludzi. Na miejscu trzecim, otwierającym topkę, nie jest pyton królewski, a mały, wielki, dorosły samczyk boa cesarskiego odmiany leopard, hypo, motley. Słodki, mały bzykacz.
Prosimy, to nie jest family friendly.
Chyba powinienem być bardziej family. Kurde, ciężko być miłym, jak jest się zawsze wulgarną osobą. Jak nauczyć się innych przecinków niż kurwa?
I ten ogonek. <laughs>
Nie zdziwicie się, jeżeli powiem, że ten samczyk jest od tej samej osoby, co poprzednie dwa węże. Ale spokojnie, do końca tego roku już nic nie kupujemy. Na szczęście jest już grudzień. Ten samczyk boa urzekł nas swoją kolorystyką. Jest bardzo fajny, ciemny, z czerwonym brzuszkiem, typowy dla leoparda i jego słodki charakterek. Chodzi, zwiedza i wygląda jak uśmiechnięty, szczęśliwy wąż. Jeżeli ktoś uważa, że węże to bardzo niebezpieczne zwierzęta, to tak. Zgadzam się z tym. A dlaczego? Kupujesz jednego, kupujesz drugiego, nagle się robi pięć, dziesięć. Później cały regał musisz zrobić, oddajesz im pomieszczenie, a na samym końcu kupujesz im mieszkanie w centrum Warszawy, by wszędzie miały blisko, a sam lądujesz pod mostem.
Tylko mały psi... Ojoj, jak dziabka. Ojoj. Mało doświetlony, ale wyglądać tak kawaii.
Na ciebie jest ładne światło, ale tu jest ciemno, bo są lampy wyżej. Bo pies tu słodko siedział.
On jest słodki. Nie pokazuj języka, bo ci kiowa nasika. Nie słyszałeś w przedszkolu, takie rzeczy się mówi. Jako miałem problem, więc na miejscu drugim będą dwa węże, które mam na stole. Ze swą unikalność za wspaniały gen Scaleless zajmują drugie miejsce. Skami-, samicza, samiczka Amel Scaleless z fajnymi hetami i ska-, samczyk Scaleless Snow z fajnymi hetami. Ta słodka parka została zakupiona przeze mnie w tym roku u Macieja Bobera z M B Snakes. Tegoroczne maluszki, aczkolwiek szybko rosną. Co, chcesz je pomacać znowu?
Nie, on spada!
Nie, ja go trzymam.
Nie trzymasz go, w dupie go trzymasz.
No za dupę. Takie słodkie maluszki. W dotyku niesamowite. Kto macał? Nie, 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 nie powiem tego, proszę. Nie, nie, nie. Ma być family friendly. Ernest, nie mów tego, nie mów tego, nie mów tego. Słodkie małe pupki niemowlaka. Kurwa, powiedziałem to.
Dzień dobry, C P U Polska! Ja nie chciał! Ja nie chciał!
Music keeps me dancing. Music keeps me on and on. You got the feeling. The music keeps me singing. Yeah, music keeps me dancing.
Music keeps me dancing. Music keeps me dancing.
Teraz będzie najdroższy wąż na mojej hodowli i najładniejszy. Zakupiony dosłownie przez przypadek, a jest nim tu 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 Hurricane Asphalt Lesser. Trzygenowa samiczka. Niestety wylinka już jej się zbliża, więc nie zobaczycie tego piękna, tego koloru, od który robi Lesser. Zakupiona jest ona od Berniego z Snake Bar. To już jest ładny podrostek, ładnie je, więc może jak wagę dobije w kolejnym roku, będzie miała ładne młode. I oto tym wężem zamykamy całą topkę pięciu najładniejszych węży na mojej hodowli.
Music keeps me all night long. You got the feeling. The music keeps me singing. Music keeps me dancing.
Wy byście coś zmienili? Inaczej byście może ją ustawili? Napiszcie w komentarzu. Jako że to jest ostatni odcinek przed świętami, to życzę Wam wesołych świąt. Widzimy się za tydzień, prawdopodobnie w Q and A. Będzie jeszcze post, do którego będzie można zadawać pytania. Ale jak ktoś obejrzał do samego końca, To możecie napisać pytanie pod tym filmem. W takim razie i na każde pytanie oznaczonym, że to jest pytanie do Q and A, odpowiem na, na filmie. Będzie trwał godzinę, dwie. Odpowiem na każde pytanie. Ja byłem Ernest. To były moje najlepsze węże. Ty zostaw lajka, subika i widzimy się w środę o szesnastej trzydzieści.